Jaki jest przeciętny Koreańczyk? Jaki jest przeciętny pan Kim bądź pani Kim? Czy statystyczny obraz Koreańczyka daleko odbiega od tego, co pokazują nam koreańskie dramy? Ja mam na imię Weronika i witam Was na swoim kanale. Już odpowiadam na te pytania. Przeciętny Koreańczyk ma dzisiaj czterdzieści cztery czterdzieści pięć lat, czyli nasz przysłowiowy pan Kim, pani Kim jest w średnim wieku. Badania pokazują również, że co piąty mieszkaniec Korei ma dzisiaj sześćdziesiąt pięć lat i więcej. Więc potwierdza to tylko to, o czym mówią wiadomości. Korea jest krajem bardzo szybko starzejącym się. W takim razie, jak wygląda praca takiego przeciętnego pana Kima? Przeciętny pan, pani Kim jest zatrudniony w koreańskiej firmie. Zazwyczaj jest to praca biurowa. sześćdziesiąt pięć procent Koreańczyków pozostaje aktywna zawodowo. Są zatrudniani na mniej lub bardziej, e, stabilne formy zatrudnienia. Niestety coraz więcej młodych Koreańczyków boryka się z problemem bezrobocia. Co więcej, coraz więcej z nich nie tylko rezygnuje z poszukiwania pracy, ale również rezygnuje z ewentualnego dokształcania się, zdobywania dodatkowych certyfikatów, żeby docelowo tę pracę znaleźć. Przeciętny Koreańczyk pracuje bardzo długie godziny, zdecydowanie więcej pracuje, dłużej pracuje niż przeciętny Europejczyk. Więc nic dziwnego, że niepewność Koreańczyka związana również z pracą jest coraz większa. W takim razie jak wyglądają przychody przeciętnego Koreańczyka? Otóż średnie wynagrodzenie w przeliczeniu na złotówki wynosi między dziesięć a dwanaście tysięcy złotych. Ale jest to tylko punkt odniesienia, to absolutnie nie jest standard życia. Średnie wynagrodzenie może wydawać się wysokie, jest wyższe niż w Polsce, ale za tym idą również wyższe koszty życia, zwłaszcza w Seulu i w okolicach Seulu. Warto również dodać, że pomiędzy regionami i pokoleniami jest wyraźna różnica w dochodach. Natomiast jeżeli chodzi o zdrowie, cóż tutaj możemy powiedzieć? Opieka medyczna w Korei jest na wysokim poziomie, jest atrakcyjna oferta ubezpieczenia zdrowotnego. Szacuje się, że przeciętna długość życia pana Kima czy pani Kim to osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt pięć lat. Jest dobry dostęp do opieki medycznej, ale niestety u Koreańczyków pojawiają się coraz większe problemy ze zdrowiem, zwłaszcza ze zdrowiem psychicznym. I tutaj mamy paradoks. Korea wydaje się bardzo nowoczesnym krajem, bardzo dobrze funkcjonującym systemem, ale niestety ludzie mieszkający w tym systemie odczuwają coraz większy stres, odczuwają coraz większą niepewność i coraz trudniej im w tym systemie funkcjonować. Jak natomiast wygląda typowa koreańska rodzina?
Statystyczna rodzina to dziś singiel lub małżeństwo, para mieszkająca bez dzieci. To już nie rodzina z dwójką dzieci. Szacuje się, że gospodarstwo domowe składające się z jednej lub z dwóch osób dochodzi już do sześćdziesięciu procent wszystkich gospodarstw w Korei. Dlaczego tak się dzieje? Coraz mniej Koreańczyków decyduje się na dzieci. Dlaczego? Koszty związane z wychowaniem dziecka, zwłaszcza z edukacją, są bardzo wysokie. Koreańczycy traktują edukację dziecka jako inwestycję. Więc nic dziwnego, że ta inwestycja w edukację jest dla nich bardzo dużym źródłem stresu i bardzo dużym źródłem też wydatków. Wszelkie dodatkowe akademie, hagwony są bardzo dużym obciążeniem dla takiej rodziny. Dlatego decyzja o dziecku nie jest już taką emocjonalną decyzją. Jest to decyzja, którą należy podjąć w oparciu o swoje możliwości finansowe. Coraz więcej Koreańczyków decyduje się na życie w pojedynkę bądź w parze bez dzieci, nie tylko ze względu na koszty wychowania dziecka, ale też ze względu na to, że chce się skupić na sobie, na swoim życiu. I wychodzi z założenia, że w dwójkę czy w pojedynkę też można mieć ciekawe, satysfakcjonujące życie. Większość Koreańczyków, większość typowych koreańskich rodzin, czy z dziećmi, czy bez dzieci, mieszka w mieszkaniach w blokach, mieszka na osiedlach. Przeciętny Koreańczyk nie marzy o domku z ogródkiem, on marzy o mieszkaniu na własność w bloku, w tak zwane apartamenty, czyli tak zwane koreańskie apaty. Przeciętny Koreańczyk, przeciętna koreańska rodzina marzy o tym, żeby móc kupić na własność mieszkanie w bloku. Wiadomo, w jak najlepszej dzielnicy, z jak najlepszą infrastrukturą. Nie można natomiast powiedzieć, że rodzina w Korei się rozpada. Można natomiast na pewno stwierdzić, że model rodziny w Korei się zmienia. Zmieniają się wartości, zmienia się model życia przeciętnego Koreańczyka, przeciętnej koreańskiej rodziny. Statystyczny Koreańczyk, nasz pan Kim bądź pani Kim, to nie stereotyp z internetu. To człowiek funkcjonujący w bardzo wymagającym systemie gospodarczym, społecznym, kulturowym. Dlatego jeżeli mówimy Koreańczycy, warto pamiętać, że za tym określeniem kryją się konkretni ludzie żyjący w konkretnych warunkach, często bardzo wymagających warunkach.
Dane statystyczne nie mają służyć nam do oceny. One dają nam kontekst pozwalający zrozumieć ludzi, pozwalających zrozumieć ich aktualną sytuację. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Krótko, konkretnie. Jeżeli interesujecie się Koreą, szukacie informacji o Korei, subskrypcja, lajki i widzimy się w kolejnym odcinku. Annyeong!